Witam Państwa bardzo serdecznie, jak co tydzień w programie Polityka na urlopie. Dziś moim gościem jest poseł parlamentarzysta Stefan B. Witam, panie pośle, bardzo dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu, dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Zrobię takie show, że po prostu wszyscy odlecą, rozumiesz? Spójrz na tą panią.
Gdzie, co?
Na panią patrz. Kobieta, Stefciu.
Aha.
Czy ona siedzi w jakimś podwójnym dnie? Metafora taka. A może się unosi? Z zachwytu na przykład.
A nie, z zachwytu nie.
No widzisz, widzisz? A chodzi o to, o tą głębię, rozumiesz, żeby ona... Lubię, jak mi pokazujesz świat.
Lubię, jak go oglądasz.
Jola Miazga, rozmowy w kroku. Dobry wieczór Państwu. Zdrada małżeńska.
Ha, no tak, dowiedziałem się, tylko nie wiem, jak ty się dowiedziałaś.
Andrzeju, powiedz nam wszystkim, czy mnie zdradzasz?
No tak! <laughs> Dlatego tu jestem. <laughs>
No dobrze, ale powiedz nam, czy to jest trudne?
To znaczy, wiesz, no, emocjonalnie nie. Natomiast y, organizacyjnie...
Witam serdecznie.
Y, Cześć, Gerda, y, moja żona, y, Jolu, y, moja kochanka. Y, tak.
E, czyli romans.
Nie, seks.
E, czyli łóżko.
E, łóżko, łóżeczko, parapecik, Rewe jest praleczka, ona tak brrr.
To dla ciebie jestem tylko wersją mini bądź też maxi. Czasem sędzią, czasem córką, czasem kumplem tym ostatnim, prowodyrem awantury i powodem wielkich strat, finansowej wielkiej dziury, chęcią na bezczelny żart. To dla ciebie ściągam majtki, choć ostatni pociąg rusza, bo w egipskim dymie fajki tak beztrosko się odurzam, choć nie lubię ciebie.
Franek, to by było dobre, ale gdyby ona pływała delfinem, rozumiesz? Tak, ona tym delfinem.
Teraz mnie, gdyby on zagrał prezentera telewizyjnego.
Drogi Franku, ja uważam, że on powinien zagrać w kreskówce.
Dzisiaj. Stąd uważam, że osobom, którym zależy na dobrym wypoczynku współobywateli, powinni swój urlop spędzać gdzie indziej. Dlatego ja i moja rodzina wybieramy się w tym roku na Kretę.
Powstaję rano, budzę kota, potem jem płatki i potem jak przekręcam ten kluczyk, to on robi takie eee i nic.
To znaczy pani wstaje rano, kota i potem pani wkłada kluczyk, przekręca i on robi tak eee, i nic. A! Czyli on robi, jak pani skręca, dum, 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 dum.
W zasadzie to chyba to drugie.
Czyli on robi problemu. Coś jeszcze?
No a i tu jest taki joystick i wie pan, ja w tym joysticku mam takie serduszko wklejone i jak ja takim ruszam, to on robi tak. Tak robi.
A pedał?
Ale ja jeżdżę sama samochodem.
Ja pytam, czy pani naciska pedał?
To też trzeba.
Serialu tym, no wiesz. Hans! Czujesz, czujesz to, nie? Czujesz to, Stefciu?
Ja.
Ty lubisz.
Ich liebe dich.
Das ist gut.
Ich weiß.
Hans!
Ja.
Ja ciebie też liebe dich.
Das ist gut.
Ich weiß. Hans!
Ja.
Ty musisz raus.
Nein, to ty musisz raus.
Hans!
Ja.
Scheiße!
Ich weiß.
Drodzy Państwo, przed Państwem magister Stefan, wielkie brawa. A, chwileczkę, zapomniałabym, chwileczkę.
Dzień dobry.
A teraz sowa powie morał.
Morał. Jeśli chcesz się opieprzać w ciągu dnia, musisz siedzieć wysoko. Pa, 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 pa. Panie Runa! Stefan Grzechowski! Panie Przyboś!
Robert Pilarczyk, dziękujemy serdecznie.
Urlopie. Dziękuję, panie pośle, bardzo za przyjęcie zaproszenia.
Dziękuję pani, dziękuję państwu. Życzę miłego dnia.
Dziękuję bardzo.
To już możemy kończyć, tak?
Do widzenia.
Dobrze.